Let's get this party started, motherfucker!
Witam Was bardzo serdecznie i na wstępie muszę Was przeprosić za dźwięk w tym nagraniu, bo <laughs> niestety jak się wsadza gniazdko od mikrofonu tam, gdzie są słuchawki, to mikrofon nie zadziała. No ja se tak gadałem, a nagrywało z mikrofonu z Nikona i zobaczycie, jaka to jest jakość i właśnie jak słychać te przybliżenia aparatu czy oddalenia. No ale musicie to wstrzymać, a następny raz postaram się już takich błędów nie robić. No dla zainteresowanych tutaj pójdzie materiał o Mavicu DJI Mavic, o dronie.
Chciałbym opowiedzieć o sklepie X-KOM. Kupiłem tam parę rzeczy, w tym jednego drona i naprawdę na świetnym poziomie. Naprawdę ich polecam. Chyba będę tam więcej rzeczy kupował, bo dron miał wadę, a ja jestem niestety tak upierdliwym człowiekiem, że co dostanę, to próbuję to okiełznać. Zamiast to od razu nie pomyślałem wysłać, odesłać. Ja z tym walczałem i naprawdę ten dron sprawił mi wiele problemów. Jakie to były wady, że po jakimś czasie on na przykład sam sobie skręcał, robił jakieś dziwne manewry, gdzie ze wcześniejszymi dronami nigdy takiego czegoś nie miałem. Ale mówię, walczę. Już mnie tak to wkurzało, że mówię, sprzedam go. Ale myślę, kurczę, jeszcze mam gwarancję, to co mi szkodzi? Piszę do X-Komu, oni mi bardzo czytelną tam wysłali mi instrukcję, co mam zrobić. Nic mnie to nie kosztowało, na ich koszt wysłałem kuriera. I proszę Państwa, szybki odzew, bardzo szybko, chyba 2 tygodnie to trwało, mamy nowego Mavica. To ja im wysłałem takie pudło, to było combo i oni mi dosłali wszystko z powrotem, oprócz samego drona i nawet mam 2 pady teraz, nie wiem, co z tym zrobię, bo teraz tak, jeśli mowa o DJI, Mavic Air jeszcze jest w cenie. Jakby go ktoś chciał kupić, to chętnie bym go sprzedał nawet po lepszej cenie dla Was, bo mnie bardzo interesuje Mavic 2 albo Mavic Pro Platinum, bo ma już takie właściwości, które naprawdę by mnie usatysfakcjonowały, czyli śledzenie. Ja zawsze działam przeważnie sam, coś sobie nagrywam, a ten tryb śledzenia jest dla mnie bardzo ważny. Chociaż żal mi trochę Mavic Air, bo to jest chyba najmniejszy oprócz Sparka dron, który świetnie sobie radził, świetnie. I teraz tak, jakby nie miał tych wad, których miał, to teraz może to naprawdę warto go zatrzymać i użytkować, bo wszędzie mogłem go wziąć. Był on ze mną w Tajlandii. Jest bardzo letki, bardzo mały, wszędzie prawie możemy bez żadnych tam ograniczeń z nim latać, bo nie łapie go regulamin tej ciężkości.
W miastach albo coś w tym stylu, jeśli ktoś się orientuje z Was. No i co teraz właśnie zrobić? Jeszcze go nie rozpakowałem, ale na moje oko i będę o jedną baterię do przodu, bo tutaj mamy baterię i cały inny zestaw, bo tylko tak jak wspominałem, dron mi tu wzięli, drona tu i boczne takie osłonki, a tu, ale zostawili jeszcze ten właśnie pilot, nie wiem po co im, może sobie go sprzedam albo zobaczymy co i jak. No i teraz jestem w dylemacie, ale naprawdę dla X-KOM, tak, bo tak się nazywa ten sklep internetowy, można powiedzieć. Szacunek dla nich, świetna współpraca, super kontakt, no i bardzo pomyślnie. No i co wy o tym myślicie właśnie? Co tu zrobić? Czy go rozpakować i użytkować, czy go sprzedać? Sprzedać jest ten problem, że jakby się pojawiła osoba chętna. Jakby co, to piszcie, ja jestem śmiały, otwarty do propozycji, bo tak jak mówię, interesują mnie te dwa inne drony, chciałbym przejść do przodu, bo, że tak powiem, Phantom 4 to jest nadal mój konik taki, no w porównaniu, no jak widział ktoś moje wcześniejsze recenzje, to latając tym a tamtym to jest niebo a ziemia. Tylko tak jak mówię, mobilność, jeszcze raz mobilność tutaj była górą i praca w małych pomieszczeniach. Właśnie tu chciałem na tym bazować, tylko z jego odchyłami to miałem parę razy problem. Nawet ludzie na weselach widzieli ten lekki problem, jak się zagapiłem, a on nagle zrobił skręt w prawo sam. No i z osłonkami jeszcze jakoś to dawało radę, ale nawet jak miał osłonki, a był ten mocny skręt, no to mogło coś się tam stać. Ale zobaczymy, jak to będzie dalej. Pozdrawiam Was serdecznie, wszystkich użytkowników dronów i tych sympatyków. Tak więc dajcie mi jakieś wskazówki, co wy myślicie, co byście zrobili na moim miejscu. A tak PS, kto rozpoznał ten utwór na starcie, tu jest do niego link. Mi się bardzo podoba. This is Hole in the Roof. And you must something to do.
I kinda get that. It's a hole in the roof.